Do boku. Przejdzie, przejdzie, do piłki, Grzesiu! Przemek, wracamy, nie oglądaj się, tylko wracaj! Popatrz się, Kowal, znowu źle!
Koledzy nie dopuszczają do mnie piłki.
Kowal!
Gdzieś, widzieliście, jakie to jest proste?
Kowal!
Zatrzymał tylko piłkę, gościu przeleciał i dołożył nogę.
Ty, ty atakujesz przeciwnika, Kowal, czy nie? Przecież atakuj się, patrzysz na zawodnika, nie na piłkę.
Dawaj, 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 jedziemy.
Rafał, za bardzo byłeś przesunięty do krótkiego środka.
Jest. Paweł! Na klatę. Mówiłem. Ależ go mu masz speed!
No speed, wolny jest jak nie wiem co.
To mówię.
Ale nie widziałem go na treningu chyba z miesiąc.
No więcej.
Dostał szansę tylko dlatego, że się Szymek ma konkurs i ten.
Był chory.
O, chyba na...
Na wory.
O, jakie przyjęcie, jak od sęka. Brawo Kuba, brawo, dobrze, wzdłuż bramki.
Przyjmij, Kacper. A nie przeciwnikowi przyjmuj.
Kuba, kończysz mecz? Kończysz już?
Kowal, chodź, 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 odpocznij sobie, Martyna, chodź. Krycie, Kacper, w plecy masz!
Grajże Mikołaj tą piłką!
Mówię ci, ty idzie, popatrz się, ty idziesz, popatrz, tam jest piłka, a ty biegniesz tu. On cię kiwa, zaczął do niego popatrzeć na piłkę, na piłkę. Nie interesuje cię zawodnik, tylko piłka. On cię obrócił i strzelił sobie do płyty, a ty zaczął piłkę atakować. Nie wiem, czy się...
No to ostatnio byłeś za Messi.
Dawaj, Grzegorz.
To jest tragedia, to zagranie jest tragedia.
Wszedłeś do przeciwnika, a nie do piłki!
Nawijaj, Przemek, nawijaj. O właśnie, do linii. No ale tu już niepotrzebne.
Przyjmij!
I czas, Bolek, tak jest.
Nie po nogach! Atak!
Myślę, że już to sobie zrobię.